Zatrzymaj się natychmiast. Oto trzy najgorsze warzywa, które pogarszają drętwienie i mrowienie stóp. Czy twoje stopy czują mrowienie, jakby były uśpione? Czy kiedykolwiek obudziłeś się z niewyjaśnionym uczuciem ciężkości lub opuchlizny? Co byś powiedział, gdybym stwierdził, że przyczyna może znajdować się na twoim talerzu? Tak, niektóre warzywa, które uważasz za zdrowe, mogą faktycznie pogarszać drętwienie stóp. Produkty uważane za zdrowe mogą kryć w sobie wrogów twojego krążenia, a co zaskakujące, prawdopodobnie spożywasz je regularnie, wierząc, że dbasz o swoje zdrowie. Ale co jeśli te wybory cicho szkodzą twoim nerwom i utrudniają przepływ krwi do kończyn? Dokładnie tak. W tym filmie ujawnię 15 produktów, które pogarszają drętwienie i mrowienie stóp. Ale zwróć uwagę na główny punkt. Spośród tych 15 produktów 3 to warzywa. Tak, ujawnię m.in. 3 najgorsze warzywa, które mogą być przyczyną mrowienia i opuchlizny stóp, przy czym ostatnie z nich jest szczególnie niebezpieczne. Nadmierne spożycie może stanowić prawdziwe zaproszenie do poważnych problemów z krążeniem. Czy jesteś gotów dowiedzieć się, które produkty powinieneś przestać jeść już teraz? Twoje stopy wysyłają ci sygnały i musisz ich słuchać. Nie trać czasu. Oglądaj do końca i zobacz, jak proste zmiany mogą wpłynąć na twoje samopoczucie. Numer 15. Bekon. Mimo że jest smacznym produktem występującym w wielu śniadaniach i daniach na całym świecie, bekon może być prawdziwym wrogiem osób cierpiących na drętwienie stóp. Dzieje się tak, ponieważ zawiera bardzo dużo tłuszczów nasyconych i sodu. Dwa składniki, które bezpośrednio szkodzą krążeniu. Nadmiar sodu w bekonie sprzyja zatrzymywaniu płynów, co zwiększa ciśnienie w naczyniach krwionośnych i utrudnia krążenie obwodowe. Wyobraź sobie swoje naczynia jako małe rury. Gdy są ściśnięte, przepływ krwi staje się utrudniony. Dokładnie to się dzieje, gdy spożywamy produkty bogate w sól. I to nie tylko krążenie cierpi. Tłuszcze nasycone podnoszą poziom złego cholesterolu, który może zatkać tętnicę i dodatkowo pogorszyć sytuację. Co więcej, dla osób predysponowanych do problemów naczyniowych lub neuropatii, częste spożywanie bekonu może przyspieszyć procesy degeneracyjne. Kolejnym aspektem, na który warto zwrócić uwagę, jest sposób przygotowania. Smażenie bekonu na oleju pogarsza problem, gdyż dodaje do posiłku więcej szkodliwych tłuszczów. Unikanie tego produktu w codziennej diecie może przynieść długofalową poprawę. Pamiętaj, że nie chodzi o rezygnację ze wszystkich przyjemności, lecz o znalezienie równowagi. Zastąpienie bekonu zdrowszymi opcjami może na początku wydawać się trudne, ale korzyści dla krążenia i zmniejszenia drętwienia są warte wysiłku. Uważaj! Mamy jeszcze wiele innych niebezpiecznych produktów do omówienia.
Numer 14. Przetworzony hamburger. Przetworzony hamburger, tak powszechny w fast foodach i szybkich posiłkach, jest jednym z głównych wrogów osób cierpiących na drętwienie stóp. Produkty te zawierają wysokie poziomy tłuszczów trans i nasyconych oraz dodatki chemiczne, które nasilają procesy zapalne w organizmie. Czy wiesz, że zapalenie jest jedną z głównych przyczyn słabego krążenia? Gdy organizm jest zainflamowany, przepływ krwi jest upośledzony, co sprawia, że uczucie mrowienia i drętwienia stóp staje się częstsze. Kolejnym poważnym problemem tych hamburgerów jest nadmiar sodu. Ta ukryta sól może powodować zatrzymywanie płynów, przez co kończyny stają się spuchnięte, a towarzyszy temu nieprzyjemne uczucie ucisku. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że szybki przysmak może być przyczyną dyskomfortu stóp? Dodatkowo, dodatki i konserwanty stosowane w celu przedłużenia trwałości tych produktów utrudniają prawidłowe funkcjonowanie organizmu, osłabiając krążenie i przyczyniając się do gromadzenia toksyn. Tłuszcze trans, obecne głównie w gotowych i mrożonych burgerach, nie tylko podnoszą poziom złego cholesterolu, ale także obniżają poziom dobrego. Ta nierównowaga jest niezwykle niebezpieczna dla naczyń krwionośnych, zwiększając ryzyko zatorów i pogarszając drętwienie obwodowe. Zamiana przetworzonego hamburgera na domowe wersje przygotowywane z chudego mięsa i świeżych składników może być prostą i bardzo korzystną zmianą dla Twojego zdrowia. Pamiętaj, że częstotliwość spożywania tych burgerów może przyspieszyć negatywne skutki dla organizmu. Jeśli już odczuwasz mrowienie lub drętwienie, wyobraź sobie, jak te objawy mogą się pogorszyć przy niezrównoważonej diecie. Twoje ciało reaguje na to, co spożywasz. Numer 13. Mrożona pizza. Kto nie lubi kawałka pizzy? Jest smaczna, wygodna i idealna na chwilę relaksu, ale jeśli chodzi o mrożone pizze, sytuacja wygląda zupełnie inaczej, zwłaszcza dla osób cierpiących na drętwienie stóp. Tego rodzaju produkt jest przeładowany sodem, konserwantami i tłuszczami nasyconymi, składnikami, które razem tworzą idealne warunki dla słabego krążenia i opuchlizny kończyn. Nadmiar sodu w mrożonej pizzy sprzyja zatrzymywaniu płynów i podnosi ciśnienie krwi, co negatywnie wpływa na przepływ krwi do stóp i rąk. Czy kiedykolwiek czułeś ciężkie, spuchnięte stopy po takim posiłku? To nie przypadek. Organizm próbuje zrównoważyć nadmiar soli przez zatrzymywanie wody, co skutkuje mrowieniem i drętwieniem, zwłaszcza pod koniec dnia. Oprócz sodu, konserwanty stosowane, by przedłużyć trwałość tych produktów, wywołują ciche procesy zapalne, utrudniając krążenie i przyczyniając się do neuropatii obwodowej, jednej z głównych przyczyn drętwienia stóp. Problem pogłębiają także tłuszcze nasycone zawarte w niskiej jakości cieście i serach. Podnoszą one poziom złego cholesterolu, ułatwiając zatkanie naczyń.
Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że szybki i wygodny obiad może kosztować twoje zdrowie w dłuższej perspektywie? Przygotowywanie własnej pizzy w domu ze świeżymi składnikami i mniejszą ilością soli to zdrowsza i smaczniejsza alternatywa. Używaj ciasta pełnoziarnistego, świeżych warzyw i serów niskotłuszczowych, aby zaspokoić swoje pragnienie smaku, nie szkodząc krążeniu. Numer 12. Zupy instant. Największym wrogiem tych zup jest niezwykle wysoki poziom sodu. Jedna porcja może przekroczyć zalecaną dzienną dawkę soli. Nadmiar soli powoduje zatrzymywanie płynów, co prowadzi do opuchlizny kończyn i upośledzenia krążenia obwodowego. Wielu nie wie, że spożywanie żywności bogatej w sód powoduje, iż organizm gromadzi wodę, aby rozcieńczyć nadmiar soli we krwi. To nagromadzenie wywiera nacisk na naczynia krwionośne i utrudnia przepływ krwi do kończyn, co skutkuje drętwieniem i mrowieniem. Kolejnym niepokojącym aspektem zup instant są dodatki chemiczne i konserwanty. Nie tylko przedłużają trwałość produktu, ale również cicho wywołują procesy zapalne, jeszcze bardziej upośledzając krążenie. Przewlekłe zapalenie jest jednym z głównych czynników nasilających neuropatię obwodową, bezpośrednio wpływając na wrażliwość stóp. Dodatkowo te zupy zawierają bardzo mało składników odżywczych. Są pustymi kaloriami, które obciążają narządy, takie jak nerki i wątroba, nasilając zatrzymywanie płynów oraz uczucie opuchlizny. Jeśli masz problemy z krążeniem lub odczuwasz mrowienie stóp, częste spożywanie tych produktów tylko pogorszy stan. W tym filmie dowiesz się również o 3 najgorszych warzywach dla Twoich stóp. Numer 11. Gotowe ciasta i mieszanki do ciast. Kto nie uległ kuszącemu zapachowi ciasta wyjmowanego z piekarnika? W natłoku codziennych obowiązków wiele osób sięga po gotowe mieszanki, gdyż są praktyczne i szybkie. Jednak to, co wydaje się prostą przyjemnością, może szkodzić Twojemu zdrowiu, szczególnie jeśli cierpisz na drętwienie stóp. Gotowe ciasta i przemysłowe mieszanki są pełne rafinowanych cukrów oraz uwodornionych tłuszczów, dwóch głównych wrogów krążenia. Nadmierne spożycie cukru powoduje gwałtowny wzrost poziomu glukozy we krwi, a wysoki poziom cukru z czasem uszkadza naczynia krwionośne, zmniejszając przepływ krwi do kończyn i potęgując mrowienie oraz drętwienie. Dodatkowo uwodornione tłuszcze podnoszą poziom złego cholesterolu i obniżają poziom dobrego, co jest szkodliwą kombinacją dla naczyń krwionośnych na dłuższą metę. Ta kombinacja sprzyja zatykaniu tętnic, co jeszcze bardziej utrudnia krążenie, skutkując opuchlizną, nasilonym mrowieniem i znaczącym pogorszeniem uczucia drętwienia kończyn. Dodatkowo konserwanty i sztuczne aromaty używane w tych produktach nasilają ciche procesy zapalne, które szkodzą krążeniu i mogą wpływać na zdrowie nerwów.
Kiedy zapalenie dociera do nerwów obwodowych, drętwienie staje się jeszcze bardziej odczuwalne. Nie martw się jednak, nie musisz rezygnować z ciasta. Rozwiązaniem jest wybór wersji domowych przygotowywanych z pełnych ziaren, z mniejszą ilością cukru i zdrowymi olejami, takimi jak oliwa z oliwek czy olej kokosowy. Numer 10. Przemysłowe frytki chrupiące, smaczne i nieodparte frytki są ulubione jako przekąska na przyjęciach oraz podczas szybkich posiłków. Jeśli jednak masz problem z drętwieniem stóp, ta przekąska może być jednym z głównych winowajców pogarszających objawy. Przemysłowe frytki, oprócz smażenia w niskiej jakości olejach, są pełne tłuszczów trans i sodu, niebezpiecznej kombinacji dla krążenia. Nadmiar soli używanej do poprawy smaku ziemniaków sprzyja zatrzymywaniu płynów, co zwiększa opuchliznę i dodatkowo naciska na naczynia krwionośne. Czy zauważyłeś, że twoje stopy bywają spuchnięte po posiłku obfitującym w frytki? To wyraźny sygnał, że organizm reaguje na nadmiar sodu. Kolejnym niepokojącym czynnikiem jest ponowne używanie olejów podczas smażenia. Wielokrotnie podgrzewane oleje wytwarzają toksyczne związki, które wywołują stany zapalne i osłabiają krążenie. Ta ciągła reakcja zapalna może wpływać na nerwy obwodowe, potęgując mrowienie i drętwienie. Nie martw się jednak. Możesz zaspokoić swoje pragnienie frytek w zdrowszy sposób. Spróbuj upiec je w piekarniku lub przygotować w frytkownicy beztłuszczowej, używając małej ilości oleju lub całkowicie bez niego oraz naturalnych przypraw. W ten sposób ograniczysz spożycie szkodliwych tłuszczów, dbając jednocześnie o zdrowie układu krążenia. Zbliżamy się do momentu, w którym ujawnione zostaną 3 najgorsze warzywa, które pogarszają drętwienie stóp. Numer 9. Cukierki i przetworzone słodycze kolorowe. Słodkie i pozornie nieszkodliwe cukierki oraz inne przetworzone słodycze stanowią prawdziwe zagrożenie dla osób cierpiących na drętwienie stóp. Te smakołyki, pełne rafinowanych cukrów i dodatków chemicznych, mogą wydawać się nieszkodliwe w małych ilościach, ale ich częste spożywanie może znacząco pogorszyć problemy z krążeniem i zdrowiem nerwów. Spożywając produkty bogate w cukier, takie jak cukierki i przemysłowe słodycze, poziom glukozy we krwi gwałtownie rośnie. Ten nagły i stały wzrost może uszkadzać ściany naczyń krwionośnych, powodując wolniejsze i mniej efektywne krążenie, co skutkuje mniejszym dopływem krwi do kończyn, a tym samym nasilonym mrowieniem i drętwieniem stóp. Stałe podwyższanie poziomu cukru sprzyja również rozwojowi neuropatii, szczególnie u osób predysponowanych lub zdiagnozowanych z cukrzycą.
Dodatkowo, wysoka zawartość dodatków chemicznych i sztucznych barwników nie tylko wywołuje stany zapalne, ale także zakłóca prawidłowe funkcjonowanie nerwów obwodowych, co potęguje uczucie drętwienia. Co więcej, wiele z tych słodyczy spożywamy automatycznie jako szybką nagrodę w ciągu dnia. Czy warto poświęcać zdrowie dla chwilowej przyjemności? Dobrą wiadomością jest to, że istnieją zdrowsze alternatywy. Świeże owoce, gorzka czekolada spożywana z umiarem oraz domowe desery z mniejszą ilością cukru mogą zaspokoić Twoje pragnienia bez szkody dla krążenia. Numer 8. Napoje gazowane, zwykłe i dietetyczne. Orzeźwiające, bąbelkowe i obecne niemal przy każdym szybkim posiłku, napoje gazowane są jednym z najczęściej spożywanych, a jednocześnie najmniej kwestionowanych wrogów codziennego życia. Jeśli jednak cierpisz na drętwienie stóp, ważne jest, aby wiedzieć, że zarówno wersje zwykłe, jak i dietetyczne mogą znacząco pogarszać te objawy. Wielu nie zdaje sobie sprawy, że cukry, sztuczne słodziki i kwasy zawarte w tych napojach bezpośrednio wpływają na krążenie i zdrowie nerwów obwodowych. W tradycyjnych napojach gazowanych głównym problemem jest ogromna ilość cukru. Jedna puszka może zawierać więcej niż zalecana dzienna dawka. Nadmiar cukru powoduje gwałtowne skoki poziomu glukozy, co z czasem uszkadza naczynia krwionośne i utrudnia transport tlenu oraz składników odżywczych do kończyn. To właśnie słabe krążenie wywołuje mrowienie i drętwienie stóp. Wyobraź sobie, że twoje stopy wołają o pomoc, lecz krew nie może do nich dotrzeć. Jeśli myślisz, że napoje dietetyczne są zdrowszą alternatywą, uważaj, mogą być nawet bardziej niebezpieczne. Sztuczne słodziki, takie jak aspartam i sukroza, mogą zwiększać procesy zapalne w organizmie i upośledzać funkcjonowanie nerwów, nasilając mrowienie. Dodatkowo badania wskazują, że te słodziki mogą oszukiwać mózg, zmieniając sposób regulacji glukozy, co w dłuższej perspektywie przyczynia się do problemów metabolicznych. Numer 7. Piwo. Dla wielu piwo jest synonimem relaksu i towarzyskich spotkań, jednak dla osób mających problemy z drętwieniem stóp spożywanie tego napoju może być bardziej szkodliwe niż można by przypuszczać. Alkohol zawarty w piwie bezpośrednio zakłóca krążenie i może nasilać problemy, takie jak neuropatia obwodowa. Jedna z głównych przyczyn mrowienia i utraty czucia w kończynach. Po spożyciu alkohol powoduje tymczasowe rozszerzenie naczyń, co początkowo daje uczucie ciepła i relaksu, lecz następnie następuje efekt odbicia. Naczynia kurczą się, upośledzając przepływ krwi i pogarszając krążenie. Efektem jest utrudniony przepływ krwi do stóp, powodujący opuchliznę, mrowienie i drętwienie. Dodatkowo alkohol może bezpośrednio uszkadzać nerwy obwodowe, zwłaszcza przy częstym spożyciu. Uszkodzenie to, znane jako neuropatia alkoholowa, Objawia się utratą czucia, pieczeniem oraz osłabieniem mięśni. Piwo zawiera także węglowodany i cukry, których nadmiar może podnosić poziom cukru we krwi, co stanowi dodatkowe ryzyko dla osób z problemami krążenia. Kolejnym niepokojącym aspektem jest fakt, że spożywanie piwa odwadnia organizm, gdyż alkohol działa moczopędnie, zwiększając wydalanie płynów, co zagęszcza krew i jeszcze bardziej utrudnia krążenie. Dla osób ceniących sobie chwilę relaksu w gronie przyjaciół, wskazówką jest umiar. Zamień piwo na napoje bezalkoholowe lub wybierz mrożone herbaty i naturalne soki. Jeśli nie możesz całkowicie zrezygnować z piwa, ogranicz je do wyjątkowych okazji i zawsze przeplataj spożycie wodą, aby zminimalizować szkody. Numer 6. Mleczna czekolada pyszna, pocieszająca i dla wielu niczym ciepły uścisk. Mleczna czekolada jest jednym z najpopularniejszych słodyczy na świecie, ale jednocześnie jednym z najbardziej zdradliwych, jeśli chodzi o krążenie i drętwienie stóp. Choć jest nieodparcie smaczna, zawiera dużą ilość cukrów i tłuszczów nasyconych. Dwóch składników, które razem mogą poważnie zaszkodzić układowi naczyniowemu. Nadmiar cukru w mlecznej czekoladzie szybko podnosi poziom glukozy we krwi. Ten gwałtowny skok nie tylko uszkadza naczynia, ale także przyczynia się do zapalenia nerwów obwodowych, nasilając mrowienie i drętwienie. Wyobraź sobie układ krążenia jako rzekę. Nadmiar cukru sprawia, że staje się ona gęstsza, utrudniając przepływ niezbędnych składników odżywczych do kończyn. Tłuszcze nasycone podnoszą poziom złego cholesterolu i sprzyjają tworzeniu blaszek w tętnicach, co dodatkowo utrudnia przepływ krwi. Im gorsze krążenie, tym intensywniej odczuwasz drętwienie i mrowienie. Problem pogłębia fakt, że ze względu na słodki i smaczny smak, mleczną czekoladę często spożywamy w nadmiarze, zanim się zorientujemy, że zjadłeś całą tabliczkę. To niekontrolowane spożycie tylko pogłębia szkody, szczególnie gdy staje się częścią codziennej rutyny. Ale nie martw się, nie cała czekolada jest wrogiem. Gorzka czekolada o wysokiej zawartości kakao zawiera antyoksydanty, które mogą wspomagać krążenie, o ile spożywana jest z umiarem. Różnica polega na składzie. Mniej cukru, mniej szkodliwych tłuszczów, a więcej korzyści dla organizmu. Następnym razem, gdy ogarnie cię chęć, zapytaj, czy warto poświęcać krążenie dla chwilowej przyjemności? Wybór zdrowszych alternatyw może być małym krokiem, który znacząco wpłynie na jakość twojego życia. Numer 5. Białe i rafinowane pieczywo. Francuska bagietka czy miękki biały chleb kanapkowy mogą wydawać się nieszkodliwe, ale dla osób cierpiących na drętwienie stóp mogą być cichym wrogiem. Produkty te, wytwarzane z rafinowanej mąki, przechodzą proces usuwania błonnika i składników odżywczych, co skutkuje produktem, który szybko zamienia się w cukier we krwi.
Nagłe skoki poziomu glukozy mogą uszkadzać naczynia i upośledzać krążenie, nasilając drętwienie i opuchliznę kończyn. Częste spożywanie białego pieczywa sprawia, że organizm jest bombardowany szybko przyswajalnymi węglowodanami, podnosząc poziom insuliny i wywołując stan zapalny. To ciche zapalenie, które często pozostaje niezauważone, dociera do nerwów obwodowych, utrudniając dostarczanie krwi i składników odżywczych do stóp. Brak błonnika nie tylko szkodzi trawieniu, ale również pogarsza krążenie. Bez błonnika regulującego wchłanianie cukru, organizm zostaje zaskoczony nagłymi wysokimi poziomami glukozy, co przeciąża naczynia i nasila drętwienie oraz opuchliznę. Nie rezygnuj z pieczywa, lecz dokonuj mądrzejszych wyborów. Pieczywo pełnoziarniste, bogate w błonnik, pomaga stabilizować poziom cukru we krwi i wspiera zdrowe krążenie. Połączenie go z chudymi białkami, takimi jak jajka czy biały ser, może dodatkowo przedłużyć uczucie sytości, nie obciążając układu naczyniowego. Następnym razem, wybierając pieczywo, zastanów się dwa razy, zanim sięgniesz po biały chleb. Twoje ciało, a szczególnie stopy, będą ci wdzięczne. Numer 4. Przemysłowe lody orzeźwiające i pyszne przemysłowe lody są niemal nieodparte, zwłaszcza w upalne dni. Ale dla osób z drętwieniem stóp ten zimny przysmak może być prawdziwym wrogiem. Lody te są przeładowane rafinowanymi cukrami, tłuszczami trans oraz dodatkami chemicznymi. Produkty te nie tylko szkodzą ogólnemu zdrowiu, ale także bezpośrednio wpływają na krążenie i funkcjonowanie nerwów obwodowych. Nadmiar cukru powoduje gwałtowne skoki poziomu glukozy, co z czasem uszkadza naczynia krwionośne, utrudniając dotarcie krwi do kończyn i wywołując mrowienie oraz drętwienie stóp. Tłuszcze trans i nasycone, powszechne w przemysłowych lodach, podnoszą poziom złego cholesterolu i sprzyjają tworzeniu blaszek w tętnicach, co ogranicza przepływ krwi. Efektem są spuchnięte, ciężkie stopy i ciągłe uczucie drętwienia. Dodatkowo sztuczne barwniki i dodatki stosowane do poprawy smaku i koloru lodów wywołują stany zapalne, które mogą dodatkowo pogarszać krążenie. Najgorsze jest to, że zimne lody powodują tymczasową wazokonstrykcję, zwężenie naczyń krwionośnych, co chwilowo pogarsza krążenie. Nie musisz rezygnować z orzeźwiających słodkości. Zdrowszą alternatywą są domowe lody przygotowywane z naturalnych owoców, jogurtu i bez rafinowanego cukru, które nie tylko zaspokoją Twoją ochotę na słodycze, ale także dostarczą cennych składników odżywczych. Teraz czas ujawnić 3 warzywa, które, jeśli spożywane w nadmiarze, mogą zaszkodzić Twoim stopom. Numer 3. Szpinak. Szpinak jest często uważany za superfood, pełen składników odżywczych i korzyści zdrowotnych. Ale czy wiesz, że dla niektórych osób może być szkodliwy, zwłaszcza dla tych cierpiących na drętwienie stóp?
Tak, mimo że jest bogaty w żelazo, błonnik i witaminy, szpinak zawiera wysokie poziomy szczawianów, substancji, które mogą nasilać problemy z krążeniem oraz zatrzymywanie płynów u bardziej wrażliwych osób. Jak wpływa to na drętwienie? Szczawiany mogą wiązać się z wapniem w organizmie, tworząc małe kryształki, które utrudniają przepływ krwi i obciążają nerki. Proces ten nie tylko hamuje eliminację płynów, ale może także prowadzić do opuchlizny kończyn, nasilając uczucie mrowienia i drętwienia. Jeśli zauważyłeś, że twoje stopy puchną po spożyciu szpinaku, może to oznaczać, że twój organizm nie radzi sobie dobrze z tymi związkami. Dodatkowo, dla osób przyjmujących leki przeciwzakrzepowe, szpinak może zakłócać ich działanie ze względu na wysoką zawartość witaminy K, co zwiększa ryzyko zakrzepów i pogarsza krążenie. Kolejnym aspektem jest fakt, że nadmierne spożycie szpinaku może przyczyniać się do zatrzymywania płynów. Nagromadzenie płynów w kończynach naciska na nerwy i naczynia, powodując uciążliwe mrowienie. Numer 2. Brokuły. Brokuły są często chwalone jako jedno z najzdrowszych warzyw na świecie, bogate w błonnik, witaminy i minerały i stanowią ważny element zbilansowanej diety. Jednak dla osób cierpiących na drętwienie stóp, nadmierne spożycie brokułów może pogarszać stan, szczególnie u tych, którzy stosują leki przeciwzakrzepowe. Dlaczego? Brokuły są bogate w witaminę K, składnik, którego nadmiar może zaburzać proces krzepnięcia krwi, a tym samym pogarszać krążenie. Gdy przepływ krwi jest upośledzony, transport tlenu i składników odżywczych do kończyn, takich jak stopy, jest utrudniony, co skutkuje opuchlizną, mrowieniem i nieprzyjemnym uczuciem drętwienia. Wyobraź sobie naczynia krwionośne jako małe autostrady. Jeśli krew jest bardziej podatna na tworzenie skrzepów, korki w tych drogach stają się częstsze, utrudniając przepływ. Oprócz witaminy K, brokuły zawierają związki zwane goitrogenami, które w dużych ilościach mogą zaburzać funkcjonowanie tarczycy. Zaburzenia tarczycy wpływają na metabolizm i krążenie, co potęguje objawy drętwienia i mrowienia. Jeśli czujesz ciężkie stopy i regularnie spożywasz brokuły w dużych ilościach, warto zastanowić się nad zmniejszeniem ich spożycia. Dodatkowo, brokuły mogą powodować zatrzymywanie płynów, zwłaszcza gdy są spożywane na surowo, co dodatkowo naciska na nerwy obwodowe i nasila drętwienie. Nie chodzi o demonizowanie brokułów. Mają one wiele zalet, o ile spożywane są z umiarem. Wskazane jest urozmaicanie zielonych warzyw, aby nie obciążać organizmu nadmiarem jednego składnika. Jeśli stosujesz leki przeciwzakrzepowe, skonsultuj się z lekarzem lub dietetykiem w celu ustalenia optymalnej ilości.
Numer 1. Boćwina. Kończąc naszą listę, docieramy do boćwiny. Podobnie jak szpinak, boćwina jest znana z bogactwa składników odżywczych. Błonnika, witamin A, C i K oraz minerałów, takich jak potas i wapń. Jednak wielu nie zdaje sobie sprawy, że dla osób cierpiących na drętwienie stóp lub predysponowanych do zatrzymywania płynów i problemów z krążeniem, boćwina może nie być najlepszym wyborem, szczególnie gdy spożywana jest w nadmiarze. Głównym czynnikiem ryzyka jest wysoka zawartość szczawianów, które wiążą się z wapniem, tworząc małe kryształki utrudniające przepływ krwi i sprzyjające zatrzymywaniu płynów. Gdy organizm zatrzymuje płyny w kończynach, powstaje opuchlizna, która naciska na nerwy i naczynia, powodując mrowienie i drętwienie. Dodatkowo boćwina jest bogata w witaminę K, co w przypadku osób przyjmujących leki przeciwzakrzepowe może zakłócać ich działanie, zwiększając ryzyko zakrzepów i pogarszając krążenie. W efekcie krew nie przepływa tak jak powinna, a drętwienie stóp staje się częstsze i bardziej intensywne. Boćwina spożywana na surowo może również powodować wzdęcia i zatrzymywanie płynów u osób wrażliwych, co dodatkowo nasila ucisk na nerwy obwodowe. Czy oznacza to, że należy całkowicie zrezygnować z boćwiny? Niekoniecznie. Kluczem jest umiar oraz odpowiednia metoda przygotowania, na przykład gotowanie, które zmniejsza zawartość szczawianów, czyniąc spożycie bezpieczniejszym. Różnicowanie spożycia zielonych warzyw w ciągu tygodnia zapobiega nadmiernemu obciążeniu organizmu i pomaga utrzymać zrównoważoną dietę. Jeśli cierpisz na drętwienie stóp i regularnie włączasz boćwinę do swoich posiłków, obserwuj reakcję organizmu i skonsultuj się z profesjonalistą, by dostosować dietę. Czasami nawet małe zmiany na talerzu mogą znacząco wpłynąć na jakość życia. A jeśli chcesz nadal otrzymywać najlepsze filmy o zdrowiu, zasubskrybuj kanał, ponieważ istnieje on z jednego powodu, aby uczynić cię zdrowszym człowiekiem z lepszą jakością życia. Pomaganie tobie to moja misja. W filmie, który teraz pojawił się na twoim ekranie, ujawniam 10 produktów wzmacniających mięśnie, zanim będzie za późno. Kliknij na ekran i sprawdź to. Do następnego filmu.